And then there's that one we had Girl Off the Line, I keep saying it,
Dobra, witam serdecznie, moi drodzy, po raz kolejny w świetnym miejscu. Tym razem rozpocznę na początek od tego, że znowu jestem wdzięczny i dziękuję Eszeferi za niesamowite przyjęcie, że mogę tutaj być i mogę tutaj nagrywać akurat właśnie w tym lokalu. Więc jeszcze raz dziękuję serdecznie i rozpoczynamy dzisiejszy temat, który jest kontynuacją ostatniego, bo powiedziałem, że chciałbym poruszyć temat jakby modlitwy, rozmowy z Bogiem i też sposobności, kiedy ten Bóg się może nam realnie objawić lub może nam pokazać swoją obecność. Więc tak, wracając do modlitwy i do tego, czym jest chyba naprawdę modlitwa. Przede wszystkim jest to rozmowa jak z osobą. Pierwszy raz, gdzie realnie odczułem Jego obecność lub jak gdyby taką, to się nazywa w języku angielskim longing to God, że jakby tego Boga chcieliśmy bardzo mocno. To było dosyć też niedawno, bo jako osoba, która dopiero teraz poznaje Go, to było coś zupełnie nowego. Tak jak mówię, przez wiele, wiele lat dryfowałem w tym życiu, szukając czegoś większego ode mnie, jakiejś takiej może energii, wszechświata i nie mogłem tego znaleźć. Szukałem bardzo długo, aż to się pojawiło i teraz czuję, że już nie muszę szukać, tylko eksplorować to, co znalazłem. Czuję się jakby w tym bezpieczny, czuję się w tym pełny, ale tak jak mówię, jestem zupełnie nowy, dlatego wszystko jest nowe i dopiero teraz się tego uczę po wielu, wielu latach takiej podróży i poszukiwań. Jego obecność i tą rozmowę, którą ja nazywam modlitwą i też tym cytatem, który poruszałem ostatnio, jeżeli się modlisz, to, to rób to jakby w swoim takim zaciszu i wierz w to, że już to otrzymałeś, bo Bóg wszystko wie, wie, czego potrzebujemy i nie trzeba pytać, prosić i narzekać, że coś się nie dzieje, tylko trzeba być jakby wdzięcznym i zaufać, że to już jest. I ten koncept się bardzo często przewija w różnych konceptach religijności albo duchowości w tych czasach, jeżeli chodzi o jakiś New Age albo, albo nowe praktyki duchowe, gdzie bardzo często jesteśmy mydleni, znaczy myleni i, i jakby mydlą nam oczy tym, że trzeba być już wdzięcznym za to, co jeszcze nie mamy, żeby to otrzymać. Wielokrotnie właśnie zwracamy się do tej wdzięczności jakby do samego siebie i do gloryfikacji siebie, że musimy być wdzięczni za coś, jakiejś energii, jakiejś mocy sobie samemu, bo przecież Bóg jest w nas.
Tylko ten koncept przeważnie się nie sprawdza, bo my wierzymy, że my jesteśmy Bogiem, częścią Boga i coś jest w nas, co jest naszym czymś. I próbujemy tam składać te podziękowania. I ten koncept wielokrotnie się przewijał u mnie, jeżeli chodzi o takie praktyki duchowe. Jedną z nich na przykład był Neville Goddard, który posługując się kabałą wierzył, że trzeba odczuwać to już w środku, że już musisz żyć tak, jakbyś to otrzymał. Tylko tam nie było Boga. To był koncept psychologiczny i wielokrotnie ćwiczyłem te techniki, żeby to poczuć, ten stan, jak się już jest w tym taki status feeling that you already received. Ale, właśnie teraz jest to piękne ale. Tam nie było Boga personalnego, który, który wie wszystko, więc niekoniecznie my potrzebujemy to mówić, prosić, narzekać, wymuszać od Boga to, co jest napisane. I dlaczego te techniki jakby nie działały albo mogły działać, to są jakby dwie, dwie jakby takie sporne szkoły. Jedna jakby właśnie mówi, że nie jesteśmy w stanie jakby do końca zaufać, dlatego to się nie dzieje. A druga, że złą technikę używamy, że nie znamy jej do końca, więc musimy praktykować, aż to się gdzieś tam spełni. Plus to, że ja bardzo mocno wierzę, że rzeczywiście, jeżeli jest dobro, to też musi być ta druga siła, czyli, czyli zło. I wiem i czuję, i wy pewnie może też, że to zło też słucha, też może dać coś dobrego, żeby nam zamydlić oczy. I tak właśnie dryfowałem przez wiele lat, bo jedna rzecz się kiedyś spełniła. Zapisałem sobie, nawet nie wiem czy cele, ale rzeczy, które chciałbym mieć jako jeszcze młody chłopak. I to się zrealizowało, co sobie kiedyś zapisałem na kartce i później po dwa, dwóch, trzech miesiącach zapomniałem zupełnie o tym i uważałem, że technika właśnie działa, bo, bo zostawiłem to i to się zrealizowało. Znalazłem kartkę powtórnie i mówię, tak, wszystko, co sobie tam zapisałem, jest. Albo tam siedemdziesiąt pięć procent rzeczy, które wtedy nie miałem, nagle posiadałem. Mówię, tak, to działa. I zachłysnąłem się tym wszystkim, tym nowym konceptem, że tak, wystarczy się zdyscyplinować, wystarczy sobie coś zapisać i to się spełni jak marzenie. Ale już wiem, że to był po prostu ten, ten zły, który widział to i dał mi to tylko po to, żeby wejść w to jeszcze, jeszcze bardziej. Z tego, co ja widzę, to było wszystko w kontroli Boga. On zezwolił na to działanie, bo byłem bardzo mocno zagubiony, nie potrafiłem go znaleźć i nie mogłem go znaleźć, bo Byłem bardzo mocno zadufany i, i pokrzywdzony przez jakby życie, tak przynajmniej ja teraz czuję, że byłem sam w tym wszystkim, że byłem opuszczony, ja szukałem akceptacji i wszystko chciałem sam. Byłem najmłodszym dzieckiem, moje, moje rodzeństwo jest bliźniakami, więc oni się bardzo mocno trzymali ze sobą, a ja czułem, że jestem taką czarną owcą, która jest pozostawiona sobie samemu i że wszystko muszę sam. I tak też zaczęły później kłopoty, problemy, bo im bardziej wchodziłem, tym bardziej myślałem, że poznaję coś i że już jestem bardzo blisko o krok od poznania wszystkiego i zbudowania sobie życia po swojemu, na swoich warunkach. I bardzo się cieszę, że to się po prostu zmieniło przez cały proces takiej też trochę żałoby po, po jednej relacji i, i zbudowało to mnie na nowo. Czuję, że musiał mnie złamać i też dostać się do mnie w inny sposób. Wracając do tego, kiedy Bóg się też pojawia nam. Ja w pewnym momencie poczułem właśnie brak Boga, brak Jego obecności, że i też zawód, że to ja nie szukałem Go albo nie miałem dla Niego czasu. Był moment, kiedy trafiłem do szpitala po pracy i wtedy się zastanawiałem, czy mam czuć smutek, czy żal, czy, czy jakie emocje się u mnie pojawiają. I nagle odczułem tą obecność. Zrozumiałem, że Bóg jest cały czas przy mnie i On czeka. I, i to był piękny moment, bo On jakby mi się tam objawił w takiej, takiej obecności, że On zawsze jest i zawsze był. I wiem, że wtedy poleciały mi takie łzy szczęścia, zrozumienia, że On był cały czas. Tylko ja nie chciałem Go zobaczyć. Zrozumiałem, że modlitwa nie jest modlitwą proszeniową, taką ja tu mam prośbę, trzeba zrealizować je, oj dżinie, dżinie, spełnij to dla mnie. Zrozumiałem, że modlitwa jest bardziej właśnie tym dziękczynieniem, dziękowaniem za to, co już, co już jest. Przede wszystkim to już jest, bo tak naprawdę droga, którą On przygotował, już jest. I wszystko, co się wydarzy, nawet jeżeli mamy swoją wolną wolę, to ja już też wiem, że to, co Bóg zaplanował, jest lepsze dla mnie. I mam nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji znowu, że coś się musi wydarzyć, żebym miał czas dla Boga. Tak, więc modlitwa. Modlitwa jest dziękczynieniem i jasne, to nawet ten, ten cytat, który, od którego zacząłem, trzeba dziękować Bogu za to, że to już się wydarzyło, bo On już przygotował ten, ten cały plan. My dopiero go odkrywamy, czasami nie rozumiemy, jaki jest plan. I powinniśmy być naprawdę wdzięczni, że uzbroił On nas jakby w nasze cechy, które dostaliśmy od Niego i wszystko, co się dzieje, to też dlatego, że dostaliśmy te cechy.
I, i ta wdzięczność się zaczęła też pojawiać, kiedyś ją bardziej dawałem do, do siebie, do sytuacji, do wszechświata, do ludzi. A dopiero teraz zrozumiałem, że cały czas błądziłem i tą wdzięczność, o której też wielu guru albo jakichś y, przewodników duchowych, liderów duchowych mówi, tak, musisz być wdzięczny. Jest to super koncept, jakby, żeby być wdzięcznym, zrozumieć, co się fajnego działo w życiu, ale tam nie ma Boga, tak przynajmniej czuję, że ten cały zamysł byłby piękny, gdyby wrócić do Boga, do wdzięczności Jemu za, za życie, za istnienie, za te cechy, które dostaliśmy i nie jesteśmy ich władcą, bo cechy zostały nam dane i trzeba z nich bardzo dobrze korzystać. Dlatego chciałbym jeszcze raz podziękować teraz już Jemu za obecność, za prowadzenie mnie od paru miesięcy i, i ten kontakt zaczyna się wzmacniać. Ja już się nie kryję. Uważam, że, że tak, że wierzę, że jestem chrześcijaninem nowo narodzonym i nie wstydzę się tego. A On jest częściej ze mną. To jest kwestia odczucia, bo Bóg jest naprawdę namacalny i odczuwalny. Dlaczego prosić, żeby wszystkie drzwi, które mają być zamknięte, nie są przez Niego otworzone, żeby On pozamykał. Jeżeli coś nie jest napisane, to żeby to zamknął. Bo później jest to widoczne, co jest od Niego, a co nie jest od Niego. Pozwólcie Mu działać. Wszystkiego dobrego i jeszcze raz bardzo Wam serdecznie dziękuję.